Antonio Banderas? O kurwa. Bardziej sceptycznie nastawienie, bo faceci rapujący to standard już po prostu. No ale to, ale stary, to jest, wiesz co, Mieszko, to jest, to jest po prostu, to nie jest kwestia moim zdaniem płci. Moim zdaniem jest to kwestia zamkniętej głowy, kurwa. Bo tak samo jak yy, cisnęli na mnie, czy tam innych ludzi z nowej fali, tak samo cisną, kurwa, ich. I e, w kwestii jakby poruszania seksualności jestem, mogę się zgodzić, to prawda akurat, że ludzie mają jakieś kurwa nasrane w bani, że baba nie może nawijać o ruchaniu, to akurat jest zjebane. No ale jak robi chujówę i robi takie teksty typu, nie wiem, O G coś tam, no to stary, no to co? To kurwa, no. Dobra, Antonio Banderas. Fiutownie robi.
Pijany w szlafroku z butelką bociana. Ej, ej. Hamburger i frytki, sześć butli szampana. Po, po, po. Jak przyszła umyta, to będzie jebana. W kieszeniach pliki room service zamawia. Masz pakę więcej i weź wypierdalaj.
O kurwa, Diho, w jakim ty jesteś tu stanie, kurwa? Ja pierdolę.
Pierdalaj.
Spodnie w dół, majtki na bok, wjeżdża Josef. Fanka zajarana w chuj, ex pisze o pozew. Miejska dżungla nie pomoże, gra na czas. Kory, kory wciągnie cię w las.
Najdroższe kurwy w najtańszych hotelach. Teraz jest z tobą, a miałem ją nieraz. Ma dziarę nad dupą, żyć nie
Nowy ski mask.
Dobrze, Bambo.
umierać. U mnie gitara, Ant
Jesus, kurwa, Diho, co się dzieje? Potrzebujesz pomocy?
Antonio Banderas.
Ale... Ja...
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz.
Jaki kurwa... On nie wiem, co się dzieje na tym klipie, człowieku. Ja pierdolę.
Rana pizza chciała goryla się dziwi. Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz. Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi.
Cipy rozjebane jak na porodówce. Dostała pałę jak na kartkówce.
Coś tam monta se na boku, lipa, klient przyciął dziary. Kwota bez podatku, sikor, sakwa, okulary. Wbijam na recepcie, pytam, czy miał go na oku. Diho najebany zjebał z hotelu w szlafroku.
Bo byłem pijany w centrum Warszawy.
Gdzie?
Boże, Diho, jakie masz suche usta, kurwa. Co ci... Napij się wody, mordo.
Ej,
Najdroższe kurwy w najtańszych hotelach. Teraz jest z tobą, a miałem ją nieraz. Ma dziarę nad dupą, żyć nie umierać. U mnie gitara, Antonio Banderas.
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz. Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi.
To jest kurwa scena z listening party, jak ten ziomek brał mikrofon i chciał krzyczeć, a to ja. Patrzcie.
Dziwi. Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz.
Nie słychać cię, mordo!
Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi.
O Boże. O kurwa mać. No powiem tak, memiczny kawałek, ale ma syf w nosie, no kurwa włosy. O Jezu, co to mi się odpaliło? Murem za bonusem, biała skizo skutebowo white. Jezu, przecież oni kurwa... Jak, jak prawilniacy zobaczyli kurwa te fity, to pewnie zawału dostali prawie. Jeszcze raz to muszę przesłuchać. <laughs> Wiesz, ta, wiesz po ile jest lit?
Pijany szlafroku z butelką bociana.
Bez hitu kurwa, chciał go uratować.
Hamburger i frytki, sześć butli szampana.
Teraz nie pauzuję.
Po, po, po. Jak przyszła umyta, to będzie jebana. W kieszeniach pliki room service zamawia. Masz pakę więcej i weź wypierdalaj.
Spodnie w dół, majtki na bok, wjeżdża Josef. Fanka zajarana w chuj, ex pisze o pozew. Miejska dżungla nie pomoże, gra na czas.
No nie wiem, ja myślę, że ten kawałek ma po prostu bardzo duży, yy,
Goryl, goryl wciągnie cię w las.
Najdroższe kurwy w najtańszych hotelach.
memiczny vibe i dlatego ludzie to będą słuchać też.
Teraz jest z tobą, a miałem ją nieraz.
Diho, Diho taki jest kurwa, że ludzie sobie to puszczają.
Ma dziarę nad dupą, żyć nie umierać. U mnie gitara, Antonio Banderas.
Memiczny vibe.
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz.
A Josef cały czas się śmieje na klipie.
<laughs> Abyś się nie śmiał kurwa?
Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi.
<laughs> Czekaj, ja muszę to zobaczyć kurwa. Patrz tu, patrz tu na tego, na Józefa. On tak kurwa, no nie mogę. A ten kurwa tam, tam kurwa ledwo, że jeden tak. Ja pierdola.
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz. Ej! Poprzeciera na pisach ciała goryla się dziwi.
Cipy rozjebane jak na porodówce.
To się tam leje, kurwa, w tle.
Dostała pałę jak na kartkówce.
Coś tam monta se na boku lipa, klient przyciął dziary. Kwota bez podatku, sikor sakwa okulary. Wbijam na recepcję, pytam, czy miał go na oku. Diho najebany zjebał z hotelu w szlafroku.
Bo byłem pijany w centrum Warszawy.
Gdzie? Ej, ej.
Najdroższe kurwy w najtańszych hotelach.
Ja pierdolę.
Teraz jest z tobą, a miałem ją nieraz.
Kuba na pewno to puści?
Ma dziarę nad dupą, żyć nie umierać.
Na pewno, kurwa.
U mnie gitara, Antonio Banderas.
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz.
Ej! No jest to catchy, kurestwo jebane, no.
Poprzeciera na pisach ciała goryla się dziwi. Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz.
Ej! Kurwa, no wpada w ucho, no.
Poprzeciera na pisach ciała goryla się dziwi.
W sensie to jest tak, że ci się to nie podoba, ale ci się podoba, stary. Wiesz, o co chodzi? To jest ta jedna z tych piosenek, że publicznie nie powiesz, że ci się podoba, ale tak sobie, stary, słuchasz i mówisz tak. A, kurwa, no nieźle. To jest jedna z tych, z jedna z tych, że tak powiem, yy, gatunków muzycznych. Michel, witam cię serdecznie. Ale nigdy bym sobie tego nie puścił. No stary, ja bym może jak jechał sam, to bym se puścił tak dla beczki. Słuchałem już White Widow.